<coughs> Sorry, zakrztusiłam się. Ale wracając do tematu, dla mnie co ludzie robią, to jest chore. Ostatnio załapałam się na taką osobę, nie będę podawać nazwy, przepraszam, co miała z jakiegoś tam swojego hejtera, nie wiem, dla potrzeby filmu nazwę go Enosław dwa cztery. No i ten Enosław dwa cztery jakby był hejterem tamtego konta. I tamte konto kazało swoim fanom go zgłaszać i na swoich nazwach pisać na przykład Anti-Enosław dwa cztery. Już wam pokazuję, jakby to wyglądało. Dobra, macie na ekranie teraz taką kreskę, gdzie będzie nazwa tamtej osoby. Dla potrzeby filmu nazwiemy ją może Fancyn cztery dwa. I przy swoich nikach dawali coś takiego. No dobra, nie każdy może mnie z tym zrozumieć, no bo niektórzy mogą powiedzieć, no ale Uzi, przecież tam było jakieś A E N dwa cztery, co to w ogóle jest? I właśnie te A E podłoga N dwa cztery to jest skrót anti-Enosław właśnie dwa cztery. Nie, wiem, że nie każdy może zrozumieć, co to znaczy anti, ale są takie powalone konta, na przykład są hejterami, powiedzmy, nie wiem, tam Hazbin Hotel, czy hejtują te wszystkie Teriany, w ogóle, sorry, nie znam się na tych rzeczach, więc daję akurat takie przykłady. I anti to jest po prostu tak, takie coś, że jesteś przeciwko temu. Jedynie tak potrafię to wytłumaczyć, sorry. I ja nie rozumiem ludzi, co oni zachęcają swoich fanów, żeby właśnie zgłaszali tamte konta, bo to są tacy zwykli hejterzy. Jakby ja rozumiem, to nie jest przyjemne, jak ktoś praktycznie cały czas ci spami w komentarzach, że eee, twój content jest taki... Eee. Po prostu ignoruj to i usuwaj te komentarze. Ja hejty mam praktycznie prawie codziennie, ale ja po prostu usuwam. Jakby usuwam je po prostu. Że nawet jakby ktoś brał mój content, jakby nawet sobie zabrał nazwę moją, to jakby nie kazałabym nikomu zgłaszać, to niech sobie kradnie te filmy, może i tak może mu się znudzić mój content, bo nie wiem, kto by nawet chciał kraść mój content. I w ogóle dla mnie to jest nawet takie bez sensu kazać komuś zgłaszać jakieś niewinne konto, co jest hejterem po prostu kogoś, że tu chodzi o całe konto Google, bo, ponieważ nie jest TikTok, Instagram, Facebook, że one się jakby nie łączy z kontem oficjalnie Google, no chyba że ktoś sobie połączy. Ale jakby ktoś mnie teraz tak zgłosił na TikToku, To jakby ja nic z tego nie osiągnę, bo mogę sobie stworzyć nowe pod innym numerem czy tam hasłem, nie ogarniam tego, ale YouTube należy do konta Google i to jest praktycznie takie trudne od tego się rozwiązać. Raz pamiętam, że mi usunęli film, gdzie komentowałam tam jakąś bajkę i mi wklepali prawa autorskie, mi usunęli ten film i naprawdę ja miałam duży problem i przez chyba dwa tygodnie nie mogłam nagrywać filmów, a co dopiero takie usunięcie kanału. Naprawdę. I taka rada ode mnie, jak zobaczycie, że ktoś was kopiuje, czy nawet i nazwę skopiuje, hejtuje was, to błagam, nie zgłaszajcie go, a tym bardziej nie zachęcajcie do tego innych, ponieważ to nie zawsze musi być jakaś osoba, co ma, nie wiem, piętnaście czternaście lat, tylko jakieś dziecko, na przykład, nie wiem, jakieś dziesięć dwanaście lat. No ale okej, rozumiem. Dziwnie to brzmi, że niewinne konto hejtera. Ale jak się tak przyjrzysz, to naprawdę jest takie niewinne konto, ponieważ to jest taka naprawdę randomowa osoba, co ci zhejtowała raz, dwa, trzy razy jakiś film. I ja też mam dużo takich kont, które hejtuję. Naprawdę, przyznaję się, nie jestem taką osobą, co nie hejtuje, ja naprawdę. Mam dużo filmów, gdzie dałam hejt, ale na przykład gdy była ta drama z Deweganką, to też dałam jej hejt, ale później i tak chyba pousuwałam połowę tych komentarzy. Nie wiem, po prostu ja miałam takie przewidy, że ktoś z, moje, z moich fanów to zobaczy i później takie będzie miał what the frick? I też pamiętam, że raz hejtowałam Suma, że on, bo nie wiem, czy wy znacie Sum Comment, ale on praktycznie to nie jest takie typowe film commentary, jak mi się kojarzy, że komentuje film jak na przykład ten Hazbin Hotel czy Murder Drones. On bardziej komentuje konta. Nie wiem, ja mam tak dziwnie, że go nie lubię, ale lubię oglądać jego film, naprawdę. Więc na tym filmie to było wszystko. Po prostu chciałam tylko wam przekazać moją opinię właśnie, żeby nie zgłaszać tych kont. I to praktycznie wszystko. Bye.